Dzień dobry. <laughs> Haha, poniedziałek. Kochamy poniedziałki, kochamy wracać do szkoły, kochamy wracać do pracy, kochamy planować swoje wakacje. Ja w tym tygodniu jadę na rekolekcję. Już dzisiaj Was ostrzegam, że od czwartku przez dobrych kilka dni, prawie tydzień, nie będziecie mnie widzieć. Już dzisiaj zapowiadam, wyłączam wszystkie kanały, wszystko wyłączam, wyjeżdżam do lasu. Ale o tym jeszcze powiem później. W każdym razie wy ucieszcie się z poniedziałku, bo dzisiaj jest poniedziałek, to znaczy, że możemy zacząć pracować. To znaczy, że możemy dzisiaj zrobić znowu mnóstwo dobra. I na sam początek tygodnia pracy, bo tydzień w ogóle zaczął się wczoraj, w niedzielę, ale dzisiaj tydzień pracy się zaczyna, dostajemy niesamowity tekst o tym, jaki jest Jezus. Oczywiście w tle jest znowu sprzeczka między nim a faryzeuszami, pobożnymi ludźmi. W tle jest uzdrowienie człowieka, <clears throat> ale pierwsza rzecz, która jest ważna, to chciałbym, żebyśmy popatrzyli na samego Pana Jezusa, jaki On jest. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że my ciągle mówimy o tym, że chcemy naśladować Jezusa. Ale to nie chodzi o stawianie pytania, co zrobiłby Jezus na moim miejscu, bo nie wiadomo, co by zrobił, bo Jezus nie stoi teraz na kanale, na plantach w moim miejscu, tylko patrząc na Jezusa tego ziemskiego, który jest obrazem Ojca, mam się uczyć myślenia, robienia, decydowania, działania, tego wszystkiego, co tak naprawdę życie mi przynosi, ale z perspektywy kogoś, kto jest bardzo mocno wpatrzony w Ojca. I to jest pierwsza rzecz, że kiedy czytamy takie Ewangelie jak ta dzisiejsza, kiedy dochodzi do mocnego spięcia, to widać, że Jezus wie, kim jest, że Jezus jest świadomy swojej tożsamości, tego, że jest mocno zjednoczony z Ojcem, że Ojciec jest Jego Ojcem, że to nie jest jakaś sierota społeczna, która się boi swojego cienia, tylko Jezus jest gościem, który wie, kim jest, ale Jego siła to nie jest brawura, to nie jest przypakowane ciało na siłowni osiłka, który wyjdzie na miasto i wszyscy uciekają, bo nie wiadomo, co mu odbije, nie ze względu na ilość mięśni, tylko na ilość zeżartych chemicznych środków, które żrą jego mózg. Ale Jezus wie, kim jest. Wie, że Ojciec jest jego Ojcem, wie, że Bóg jest po jego stronie, w związku z tym Jezus się nie boi. I dzisiaj mamy taką świetną scenę, kiedy okazuje się, jak bardzo Jezus się nie boi, kiedy wchodzi w konfrontację po raz kolejny z tym betonem religijnym ówczesnego społeczeństwa, ówczesnej wiary, ówczesnego judaizmu. Jezus się tego nie boi. Idzie na noże.
Tożsamość to jest pierwsza rzecz. Po drugie, co robi Pan Jezus? To jest druga rzecz, której możemy się uczyć. Pan Jezus, kiedy widzi dobro, a dobrem jest uzdrowienie człowieka, łamie szabat. Albo raczej sprawia, że im się wydaje, że on łamie szabat. Bo oni rozumieli szabat bardzo sztywnie. Nie wolno wykonywać żadnej pracy. Widzieliśmy to już w poprzednich starciach, choćby z łuskaniem zboża, pszenicy na polu. Teraz jest kolejna rzecz, że Jezus uzdrawia człowieka, oni oczywiście znowu robią kontrę, bo nie wolno ci tego robić w szabat. A czym jest szabat? Szabat jest niczym innym jak momentem w naszym życiu, kiedy mamy po pierwsze odpocząć, bo to jest dla nas, bo szabat jest dla mnie ustanowiony. Po drugie, albo przede wszystkim mam bardziej spotkać się z Bogiem. Ale co znaczy bardziej się spotkać z Bogiem? Pójść na 3 nabożeństwa i wtedy się bardziej z Nim spotkam? Nie, ale mam właśnie czas, który mi zostaje w wolności od pracy, wykorzystać do tego, żeby jeszcze bardziej, jeszcze mocniej, bardziej świadomie być z Panem Bogiem. A bycie z Panem Bogiem zawsze, jak uczy nas święty Paweł, ma prowadzić do dobra, do czynienia dobrych rzeczy i taką dobrą rzeczą jest uzdrowienie człowieka. Wydaje mi się, że też warto popatrzeć w tym fragmencie na coś bardzo ważnego, że to, co Jezus obnaża nieustannie w starciu z pobożnymi Żydami, <clears throat> że religia ma w sobie pewne niebezpieczeństwo i tak naprawdę każda religia, również chrześcijaństwo, pewne niebezpieczeństwo polegające na tym, że można trzymać ludzi w strachu, że można ludzi trzymać w pętach, które nazwiemy przykazaniami, prawem kościelnym, Bożym i tak dalej, po to, żeby tych ludzi manipulować. Ci, którzy manipulują, mogą mieć dobre intencje. Podejrzewam, że większość z tych pobożnych faryzeuszy miała dobre intencje, ale tak się zamotali już w tym manipulowaniu drugim człowiekiem, że sami już nie wiedzieli, co jest prawdą. I to samo grozi nam, chrześcijanom, że możemy w imię Pana Boga, w imię swoich jakichś prywatnych interesów, w imię swojej wizji świata, można manipulować drugim człowiekiem, można straszyć drugiego człowieka. To są te wszystkie nasze hasełka. Jeśli tego nie zrobisz, to Bóg cię skaże. Jeśli nie będziesz żył tak a tak, to pójdziesz do piekła. Jeśli, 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 jeśli. Bardzo często ci, którzy mówią jeśli, mają w domyśle co? To jest myśl, którą ukradnę z pewnego kazania mojego współbrata, który słyszałem u świętej Barbary. Bardzo często ludzie, którzy właśnie straszą Panem Bogiem, zapominają o bardzo ważnej rzeczy, o której mówi święty Paweł, że my nie musimy widzieć owoców naszego działania.
Że ja podlewam, daję ziarno, zasiewam ziarno, ale kto inny daje wzrost, kto inny będzie zbierał owoce, tym innym jest Bóg. A my bardzo często w naszej pracy, w naszej ewangelizacji, w naszym byciu z drugim człowiekiem, jako świadkowie Jezusa Chrystusa chcemy też zobaczyć owoce naszej pracy. Jakie to są owoce? No, że pójdzie do kościoła, no, że się wyspowiada, że będzie miał złożone rączki, że będzie żył tak jak ja, bo ja żyję dobrze. A Ewangelia i Pismo nas uczy czegoś innego, że ja nie muszę widzieć swoich owoców swojej pracy ewangelizacyjnej. Co mi daje to zdanie? Że po pierwsze ja mam luz, że ja nie muszę być cenzorem tego, co robię. Po drugie, zostawiam to Panu Bogu, robię swoje i idę dalej. A jeśli we mnie jest mocne ciśnienie tego, żeby zobaczyć owoce swojej pracy, wtedy bardzo często zaczynamy manipulować drugim człowiekiem. Zaczynamy go straszyć właśnie. Zaczynamy mówić w taki sposób Ewangelię, że ten człowiek godzi się na tą Ewangelię, ale tak naprawdę nie z potrzeby serca. Nie dlatego, że spotkał Jezusa zmartwychwstałego, Boga dobrego, ale dlatego, że czuje pewien przymus, tak? Przepraszam, że znowu zrobię taką prywatę i wrócę do siebie i do słynnego już tatuażu. Ale powiem wam, że kiedy w zeszłym tygodniu przez te kilka dni temat był wałkowany w katomediach, to ja zrobiłem błąd, od którego się uczę, którego uczę się wystrzegać, a mianowicie czytałem komentarze na deonowym profilu, bo tam najbardziej była zagorzała dyskusja facebookowym. <clears throat> I dopiero dzisiaj to widzę z perspektywy, mogę to sobie tak poukładać w głowie. W niedzielę, kiedy się obudziłem wczoraj rano, zacząłem się zastanawiać nad tym, a może rzeczywiście jestem zniewolony albo opętany. Może rzeczywiście diabeł ma nade mną taką jakąś niesamowitą władzę, że ja już nawet nie widzę tego, że on ją ma i że to, co robię, tak naprawdę wydaje mi się, że jest dobre. <clears throat> Przepraszam. Że dałem się zmanipulować złemu duchowi. I dopiero po jakimś czasie się złapałem, mówię, Kramer, przecież właśnie o to chodzi, żebyś poczuł się zastraszony przez złego ducha, żeby było jasne, żebyś poczuł się wciśnięty w kozi róg, że jesteś beznadziejny, że twoja robota jest do niczego, bo przecież sam pamiętasz ten mechanizm, sam mówisz ludziom, że złemu duchowi jest obojętne, czy ty zgrzeszysz przez kłamstwo, przez kradzież, przez seks, czy zgrzeszysz przeciwko pierwszemu czy dziesiątemu przykazaniu. Złemu duchowi jest obojętne. Dla złego ducha liczy się jedna rzecz, żebyś się bał, żebyś miał serce podzielone, a w konsekwencji był oddzielony od Pana Boga, bo od Niego uciekniesz.
Znowu się dałem złapać. I to jest ten mechanizm, o którym mówiłem wcześniej, że ludzie, którzy próbują tak naprawdę stanąć na miejscu Pana Boga, czyli zrobić coś bardzo diabelskiego, bardzo często chcą zastraszyć innych ludzi. Bardzo często chcą im odebrać tą pewność, którą każdy człowiek na mocy tego, że jest człowiekiem, bo jest dzieckiem Bożym, ma w sobie. I warto na to zwrócić uwagę. Właśnie dzisiaj w poniedziałek, kiedy pójdziemy do roboty, kiedy znowu większość z Was wejdzie w te korporacyjne myślenie, że jest jakiś szef, od którego jestem zależny, muszę tyrać, robić i tak dalej. Zobaczcie, że wiele tych systemów opiera się na strachu, na tym, że boję się o swoją pracę, boję się o premię, boję się tylko o to, co ten szef o mnie pomyśli, jak na mnie popatrzy. I dzięki temu, albo w wyniku tego, <clears throat> chyba zaczynają się jesienne chrypki, w wyniku tego bardzo często robimy coś, czego byśmy nigdy nie zrobili, albo rezygnujemy z czegoś, co wiemy, że jest dobre, ale się boimy. I właśnie inny był Jezus. I dzisiejsza Ewangelia świetnie to pokazuje, że Jezus, stając naprzeciwko betonu religijnego ówczesnego czasu, mówi: stop, ja wiem, kim ja jestem. Ja wiem, że ten człowiek potrzebuje mojej pomocy i to są proste rzeczy. Ja mam moc, ten człowiek potrzebuje pomocy i ja to zrobię. Nie będziecie mi mówić, co jest dobre, co złe. Nie będziecie mi mówić, że mi tego nie wolno, tylko dlatego, że burzy się wasz świat. Jeszcze jedna bardzo ważna myśl z tej dzisiejszej Ewangelii. Zobaczcie, że prawdopodobnie, ja nie wiem, co było w sercach tych ludzi, ale jak patrzy się na kontekst całej relacji Jezusa i faryzeuszy, pobożnych Żydów, to zobaczcie, że wcale im prawdopodobnie nie chodziło o Pana Boga, o Jego prawo, ale tak naprawdę chodziło im o to, że rozwala się ich sposób patrzenia na świat, że rozwala się ich wizja świata religijnego, który polegał na tym, że trzymali ludziach w ryzach, że ludzie się bali, w związku z tym mieli nad nimi władzę. Nie bój się. Pamiętaj o jednej rzeczy tylko, żeby być cały czas w kontakcie z Panem Bogiem, na modlitwie, poprzez sakramenty, poprzez spowiedź, czyli oczyszczanie się z grzechów, też z pychy. Pamiętaj o tym, że liczy się twoja intencja działania, ale to jest za mało, sama intencja nie wystarcza. I pamiętaj też o tym, co mówi święty Paweł w liście do Galatów o owocach Ducha Świętego, o miłości, pokoju, dobroci i tak dalej, łagodności. Jeśli połączymy te elementy i będziemy działać w ramach tych elementów, to mamy pewność, że robimy dobro. Nawet jeśli stajemy w opozycji do pobożnych ludzi, jeśli stajemy w opozycji do ludzi, od których zależy nasze życie, jeśli mamy te elementy zachowane, ale jest bardzo ważny ten ostatni element, owoce ducha, czyli owoce mojej pracy, jeśli to prowadzi ku dobru, ale prawdziwemu dobru, nie tylko mojemu, dobru innych ludzi, do polepszania relacji z tymi ludźmi, to rób to i nie bój się. Nawet jeśli ci powiedzą, że jesteś opętany, że jesteś szatanem, że jesteś kimś, kto prowadzi ludzi na manowce. Jeśli widzisz uczciwie, ale podkreślam to uczciwie i rozeznajesz, że masz dobrą intencję i że to cię prowadzi ku dobru, ale jeszcze raz mówię obiektywnemu dobru, nie tylko twojemu osobistemu, ale też innych ludzi, to rób to i nie bój się, bo jesteś dzieckiem Boga, który daje ci wolność, daje ci rozum, daje ci dobre pragnienia i uzdalnia cię do tego, żebyś podejmował dobre decyzje, a w konsekwencji robił dobre rzeczy. Idziemy za dobrym Bogiem, który nie chce zniewolić człowieka, ale chce, żebyśmy wykorzystując wolność, którą nam dał, a którą zły nam próbuje ograniczyć i odebrać, to nie Bóg nas ogranicza, żebyśmy czynili dobro, nawet w szabat, nawet wbrew temu, co mówią inni ludzie, żebyśmy się tego nie bali, żebyśmy byli ludźmi, którzy działają, bo mamy wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby ten dzień i kolejne dni przeżyć w dobroci. Nie dajcie się zmanipulować złemu duchowi, którym będzie was próbował zastraszyć, będzie zasiewał wątpliwości, które będą miały czasami dobre podłoże, tak? Ja naprawdę wczoraj, kiedy wstałem, zastanawiałem się nad sobą i naprawdę myślałem, że może rzeczywiście jest tak, że ja się mylę i działa przeze mnie zły duch, ale właśnie potem sobie uświadomiłem, że tak naprawdę chodzi o to, żebym zwątpił, żebym przestał znowu patrzeć na Jezusa, a zaczął patrzeć na złego, który potrafi w bardzo szybkim czasie zmanipulować moje serce. Nie dajcie się zwieść, ale bądźcie czujni, ale to nie znaczy podejrzliwi wobec ludzi, tylko czujni i podejrzliwi wobec podpowiedzi, które często są w nasze serce sączone. To jest to, co mówi Jan, nie dowierzajcie każdemu duchowi, ale badajcie duchy, bądźcie ludźmi trzeźwymi, roztropnymi, rozeznającymi. A macie już sporo narzędzi, choćby z tych filmów, do tego, żeby rozeznawać i podejmować dobre decyzje. Bardzo przepraszam wszystkich tych, którym wyskakuje z lodówki. Bardzo przepraszam wszystkich tych, którzy siadają na rower wodny, pedałują sobie ku pięknym widokom i nagle pojawia im się Kramer. Bardzo przepraszam tych wszystkich, którzy na skrzyżowaniach muszą oglądać moją gębę. Bardzo przepraszam wszystkich mężów, którzy mogą czuć się zazdrośni o to, że jakiś łysy koleś mówi do ich żon. Bardzo przepraszam wszystkie żony, które... Dobra, tego nie powiem.
Chciałem powiedzieć... Nie, nie powiem. W każdym razie życzę Wam dobrego poniedziałku, dobrej roboty w tym tygodniu. No i do zobaczenia przez najbliższe dni. I potem, tak jak mówiłem, od czwartku zrobimy sobie małą przerwę. Jadę do lasu, do kochanego lasu, będę zbierał grzyby, będę po prostu zabijał komary i się modlił. Tak więc do zobaczenia, szczęść Boże, do widzenia i dobranoc. I pamiętajcie, że to jest najczystsza prawda i że to jest prawdziwa Ewangelia. Bóg naprawdę jest dobry, bo z tej miłości i dobroci dał nam swojego Syna, który przyszedł, aby nas zbawić, a nie potępić. Pozdrówcie swoje rodziny i tych wszystkich, którzy potrzebują pozdrowienia od Pana Jezusa. Tak, przekazuję Wam pozdrowienia od Pana Jezusa. A i od Jerzego też. Do zobaczenia.